Oczywiście protest rolników jest bardzo słuszny, bo rolnicy zostali pomówieni o zakażenie, o bakterię, której tak naprawdę do tej pory Niemcy nie zidentyfikowali i nie zlokalizowali źródła. Podają restaurację, ale do końca nie wiemy, czy rzeczywiście kiełki, czy to był produkt roślinny, czy to było zawleczone z zewnątrz, czy może woda jest zakażona. Więc polscy rolnicy, podobnie jak rolnicy hiszpańscy, niemieccy czy holenderscy, w wyniku tej afery bakteryjnej ponoszą straty i te straty za ubiegły tydzień sięgają już kwoty kilkunastu milionów złotych. Ja już w ubiegły wtorek występowałem na nieformalnej Radzie Ministrów Rolnictwa w Debreczynie o zwołanie nadzwyczajnego posiedzenia Rady Ministrów Rolnictwa i Rybołówstwa. To posiedzenie odbędzie się jutro w Luksemburgu. Na tym posiedzeniu oczekuję, że komisja nie tylko poinformuje nas o przyczynach tego zdarzenia, ale również będziemy musieli się zastanowić wszyscy nad tym, jakie podjąć kroki, żeby przeciwdziałać tego typu zjawiskom i dalej, jakie rekompensaty komisja zaproponuje rolnikom za ten wypadek.
Czyli czy Polska będzie ubiegała się o jakiekolwiek...
Tak, oczywiście Polska będzie się ubiegała. Ja byłem jedynym ministrem, który odważył się na piśmie wystąpić o zwołanie tej rady i w zależności od tego, jakie będą decyzje tej rady, będziemy podejmować dalsze kroki. Jednocześnie chcę powiedzieć, że dzisiaj rozmawiałem z ministrem rolnictwa Rosji w tej sprawie o godzinie 14:15. Rosja, nakładając embargo, oczekuje od strony niemieckiej pełnego wyjaśnienia zarówno źródła, jak i również jakie kroki podjęły Niemcy, żeby tego typu zdarzenia nie miały miejsca w przyszłości. To dotyczy afery dioksynowej, to dotyczy afery bakteryjnej i dopóki nie dostaną wiarygodnych wyjaśnień, dotąd nie będę podejmować żadnych decyzji na rzecz zniesienia tego embarga, ale mam nadzieję, że Niemcy te wyjaśnienia złożą.
A panie ministrze, bardzo proszę powiedzieć teraz a propos spotkania z rolnikami z Kujaw i Pomorza. Wiadomo, że oni w tym roku ponieśli już ogromne straty. Czy ma pan dla nich jakieś informacje, jeśli chodzi o formę pomocy?
Będziemy o tym rozmawiali na spotkaniu. Rolnicy z Kujaw Pomorza są informowani, jakie są możliwości Ministerstwa Rolnictwa w zakresie wsparcia.
A czy są jakieś nowości w tej sprawie? No, jakie są tutaj warianty i możliwości?
To są już warianty przećwiczone od wielu lat w sprawie klęsk, katastrof, przymrozków, powodzi. Są pewne stałe mechanizmy, które obowiązują i one są realizowane także na terenie województwa kujawsko-pomorskiego.
A jakie to są te mechanizmy? Możemy to powiedzieć, wymienić?
Przypomnieć.
Panie redaktor, czy ja muszę ciągle to samo powtarzać?
Rolnicy tak naprawdę też uskarżają się regularnie na swoje właśnie kłopoty związane ze stratą upraw z powodu klęsk żywiołowych.
Panie redaktor, to są umorzenia, odroczenia, zarówno jeśli chodzi o kredyty, jak również o kwestie związane z płatnościami w Agencji Nieruchomości, z płatnościami w KRUS-ie. To jest uruchamiany program suszowy, jeśli takie zjawisko występuje. To może być również pomoc socjalna, natomiast w tej chwili rozporządzenie dotyczące przywracania potencjału produkcyjnego po katastrofach żywiołowych rozszerzamy z powodzi i nawalnych deszczy rozszerzamy o kolejne zdarzenia takie, jakie są umieszczone w ustawie o ubezpieczeniach upraw i zwierząt, a więc jest tam 10 zdarzeń, między innymi przymrozki, między innymi nawalny deszcz, między innymi przezimowanie.
A rolnicy protestowali 25 maja, oczekiwali takiej spójnej polityki rolnej opartej o właśnie tutaj te nasze krajowe produkty. I to jest jeden z postulatów tego protestu, który pewnie będzie zgłaszany dzisiaj na spotkaniu.
Umówmy się, że ten postulat, który zgłasza Solidarność RI, z którą spotykam się bardzo często, jeśli chodzi o przedstawicieli Rady Krajowej, o szefa senatora Chróścikowskiego, jest postulatem nie do końca przez samych rolników przemyślanym, bo jeśli mielibyśmy dzisiaj ograniczyć produkcję polskiej żywności o 25% w związku z żądaniem Solidarności RI, żeby ją dostosować do potrzeb żywnościowych kraju, to z pewnością sami ci rolnicy nie byliby z tego zadowoleni. Więc my dzisiaj produkujemy na eksport, jesteśmy krajem nadwyżkowym, w związku z tym nasza polityka rolna jest nie tylko dostosowana do potrzeb naszego konsumenta, ale także na potrzeby eksportowe.
Dziękujemy bardzo.